Four, three, two, one.
Witam w kuchni pełnej naparzanek. Dzisiaj porozmawiajmy sobie o samplerach, ale o samplerach w kontekście amigowym, czyli, czyli o urządzeniach umożliwiających wprowadzenie dźwięku, no, sygnału analogowego do pamięci komputera. Ja akurat właśnie mam taki e, samplerek. No i chciałbym, żebyśmy zrobili sobie dzisiaj taki mały unboxing, bo mam do niego oryginalne opakowanie, no i potem zaprezentuję go Wam w działaniu. Zapraszam! Sampler, który Wam dzisiaj zaprezentuję, jest polskiej produkcji firmy Elsat. Sprzedawany był, tak jak zresztą wiele produktów Elsatu, w takim dużym opakowaniu po kasecie V H S. Z tyłu mamy opis, nawet recenzję z magazynu Amiga z siódmego numeru z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Solidne i estetyczne wykonanie, wysoka jakość przenoszenia dźwięku, brak zjawiska zatykania się samplera. Nie wiem, co to jest to zatykanie. No, co do wysokiej jakości przenoszenia dźwięku, no to <clears throat> no troszkę, <laughs> troszkę tutaj pojechali, no zresztą przekonacie się e, sami za chwilę. E, tutaj też informacja, że sampler przeznaczony jest do współpracy z komputerami Amiga pięćset, sześćset, dwa tysiące. Nie wiem, dlaczego akurat tymi konkretnie. On pasuje do każdego modelu Amigi z wyjątkiem C D trzydzieści dwa, która nie ma portu równoległego. Każdy inny model Amigi, który ma port równoległy, czyli każdy model Amigi, e, będzie kompatybilny z tym samplerem, albo ten sampler będzie kompatybilny z każdym, z każdym z tych modeli. Co mamy w środku? Mamy sampler, mamy kabel z jednej strony zakończony wtyczkami R C A, czyli też cinch, z drugiej strony mini jack, aczkolwiek nie wiem, czy to jest kabel, który był oferowany z tym samplerem, być może nie, ale na pewno jest stary. Natomiast to, co może Was zainteresować, to, że mam byłaś. Mam do niego oryginalną, historyczną kartę gwarancyjną. Jak widać, urządzenie zostało nabyte w dziewięćdziesiątym trzecim roku w niesławnym Amiga Computer Service Krzysztof Robak w Warszawie na ulicy Batorego. To był taki znany serwis, no i też najwyraźniej sklep, w którym sprzedawali części do Amigi. No i ja ten sampler stereo kupiłem, to jest moja parafka taka nastoletnia, ja dzisiaj mam inny podpis, a tutaj mamy jeszcze taką ulotkę. Firma Elsat pozwala sobie przedstawić Państwu szeroką ofertę rozszerzeń sprzętowych do komputerów domowych Amiga i jakiś tam pierdół, których nie lubimy. Megaram Elsatu, który zresztą kiedyś też potem miałem, znaczy ten konkretnie Megaram H D. Miałem to rozszerzenie, to znaczy ten kontroler z rozszerzeniem pamięci, samplery, Czy jakieś inne rzeczy. A D Converter. A, to do Atari. No to, to nic dziwnego, że nie wiem, o co chodzi. Sampler, jak widzicie, jest niewielkim, stosunkowo prostym urządzeniem. Z jednej strony ma wtyk do gniazda równoległego, z drugiej strony właśnie dwa złącza R C A, czy też Cinch dwa, no bo to jest sampler stereofoniczny. Były też samplery, mono, samplery monofoniczne, one miały wtedy tylko jedno wejście. To jest na tyle proste urządzenie, że ono nawet nie ma, nie wymaga zewnętrznego zasilania. Także teraz nie pozostało nam nic innego, tylko go podpiąć do Amigi i zaprezentować Wam w działaniu. No ale potrzebujemy jeszcze jakiegoś źródła sygnału. Akurat gramofon mam na dole w salonie, a Amigę na górze. Więc stwierdziłem, że będzie łatwiej wnieść gramofon na górę niż znieść komputer do salonu. A zatem podłączam gramofon do samplera. E, mój gramofon ma wbudowany przedwzmacniacz, także mogę go podłączyć bezpośrednio. Gdyby nie miał wbudowanego przedwzmacniacza, to oczywiście musiałbym użyć jakiegoś zewnętrznego urządzenia tego typu. <clears throat> No, w przypadku samplerów amigowych ważne jest to, żeby to źródło dźwięku było możliwie jak najgłośniejsze, żeby się po prostu przebiło przez ten, przez ten poziom szumów. Ale ten gramofon daje dosyć mocny sygnał, więc mogę go podłączyć bezpośrednio i nie muszę się tym martwić. Z kolei jeśli chodzi o, o to, co będziemy samplować, no to mam tutaj, może źle to pokazuję, mam tutaj płytę winylową ze ścieżką dźwiękową z gry Streets of Rage, bardzo ładnie wydaną. <clears throat> I tutaj na stronie A jest, pod koniec jest taki utwór, który chcę, chcę samplować. Samplować można za pomocą, wydaje mi się, dowolnego chyba trackera, ale można też się posłużyć dedykowaną aplikacją, tak jak ja to zawsze robiłem. W moim przypadku był to AudioMaster i akurat AudioMaster w wersji trzy, czyli poprzednia wersja, to był właśnie ten programik, od którego zaczęła się moja przygoda, moja przygoda z, z, w zabawę z muzyką na Amidze. Sam AudioMaster jest bardzo prosty w użyciu. Wybieramy tutaj funkcję sampler i po kliknięciu na monitor mamy teraz jakby na żywo podsłuch ze źródła sygnału, czyli w tym przypadku z tego gramofonu mamy podsłuch przepuszczony przez Amigę na żywo tego, co tutaj się dzieje, a na ekranie mamy z kolei wykres fali dźwiękowej. Także ja teraz wybiorę taki fragment, który chcę samplować i dokonamy samego samplowania.
O właśnie, zbliża się ten fragment. Także klikam na sample. Ekran teraz znikł, bo Amiga teraz się zajmuje wyłącznie samplowaniem. Okay, długość sampla zależy od ilości pamięci, co jest jakby oczywiste. W przypadku gołej Amigi pięćset czy tam Amigi z jednym megabajtem, tak jak właśnie zaczynałem swoją przygodę z muzyką, no to tam niewiele się mieściło, tam parę sekund. Oczywiście to też zależy od częstotliwości próbkowania. Zapomniałem to ustawić. Także tutaj domyślnie była no niecałe dwadzieścia kiloherców. Dobra, możemy zatrzymać gramofon. Ok. No i teraz możemy wyciąć tutaj ten początkowy fragment, bo widzę tutaj już na wykresie, że, że tutaj nic się nie nagrało. No i teraz odsłuchajmy to, co się nagrało. No, będziemy potrzebowali oczywiście tylko krótkiego fragmentu z tego. Ok, no i teraz spróbuję wyizolować właśnie ten fragment, który, który mnie interesuje, spróbować go zapętlić, no i potem może go wgram do trackera i, i spróbujemy z tego coś zrobić. Ale zapomniałem wam pokazać bardzo fajne sztuczki, jaką się stosowało w tamtych czasach. Wspomniałem o tym, że jakby długość sampla zależała od ilości dostępnej pamięci. No i generalnie chodziło o to, żeby te sample zajmowały po prostu jak najmniej miejsca i na dysku, i w ramie, żeby były jak najkrótsze. W związku z tym stosowało się taką sztuczkę, która polegała na tym, że ten dźwięk ze źródła odtwarzano specjalnie w przyspieszeniu, po to, żeby ten sample był po prostu jak najkrótszy, a potem już na komputerze ten sample spowalniano. W przypadku gramofonu jest to bardzo proste. Um, nie wiem, czy akurat trafię na ten sam fragment. Zróbmy sampler, monitor. Dobra, coś tam leci, mniejsza z tym. I teraz tak, co robię? Ta płyta jest nagrana w trzydziestu trzech obrotach, ale ja przełączam ją specjalnie na czterdzieści pięć obrotów, żeby leciała szybciej. I jeszcze nawet mogę ją dodatkowo przyspieszyć tutaj tym suwakiem.
Ok. Mamy to. No i dzięki temu teraz ten sample jest znacznie krótszy. To wszystko się oczywiście odbywa niewątpliwie kosztem jakości dźwięku, ale właśnie w sumie ten zabieg, bo tak naprawdę stosowano go nie tylko w przypadku Amigi, ale też używano go w przypadku takich samplerów sprzętowych, jak, jak na przykład legendarne Akai. I ten zabieg powoduje taką specyficzną utratę jakości dźwięku, która dzisiaj jest, powiedziałbym, wręcz pożądana, jest, jest traktowana jako pewien efekt, jako taki właśnie takie charakterystyczne brzmienie właśnie tych dawnych samplerów, ale też brzmienie, brzmienie Amigi. Samplować można oczywiście nie tylko gramofony czy, czy magnetofony, ale można też samplować swój własny głos przy użyciu mikrofonu, czy tak jak w moim przypadku rejestratora cyfrowego, który jest podpięty bezpośrednio do samplera i w tym momencie właśnie sampluję swój głos, a wy będziecie mogli go usłyszeć właśnie nie z tego mikrofonu, co zazwyczaj, tylko, yy, tylko z tego mikrofonu i yy, wprost z Amigi. Możemy też oczywiście samplować instrumenty. Ja, ponieważ nie umiem grać na żadnym instrumencie, to podpiąłem tutaj Rolanda T osiem. To jest taki automat perkusyjny, który ma też wbudowaną emulację tego kultowego syntezatora T B trzysta trzy. Jeżeli pamiętacie ten odcinek sprzed paru lat, gdzie chyba sprzed paru lat, już nie pamiętam, gdzie pokazywałem tego Behringera czy Behringera, tego żółtego, ja już się go pozbyłem, teraz właśnie mam tego Rolanda. No i e, <clears throat> podpiąłem go do, e, do samplera bezpośrednio. No i teraz posłuchajmy fragmentu. Tutaj jest jakiś taki gotowy track. Okay. No i chcę te tutaj, chcę z tego instrumentu e, nagrać parę, samplować parę brzmień, parę właśnie instrumentów, które potem wykorzystam, może e, <clears throat> bęben basowy, może werbel, no i na pewno właśnie jakieś dźwięki z tego, e, z tego syntezatorka. No to samplujemy. Ok. Mamy taki bęben basowy. Zapisujemy go. Czy ja będę werbla potrzebował? Nie. Przejdźmy do tego, do tego Rolanda. No dobra, to samplujmy parę, parę nut i będę tutaj regulował filtr. Bo to jest coś, czego nie da się jakby zasymulować w trackerze, więc jakoś tak, jakąś taką prostą melodię Dobra, nic więcej nie potrzebujemy. Nic bardziej skomplikowanego. Okej. No dobra, to teraz wczytajmy te sample do trackera. Ja się tutaj posłużę OctaMedem. Tutaj już ten, ten, tą sekwencję perkusyjną już wcześniej tutaj wgrałem. Bo tam kwestia była ustalenia tempa i tak dalej, tu zrobiłem poza, poza kamerą. No dobra, skleciłem taki prosty moduł. Posłuchajmy efektu końcowego. Zdaję sobie sprawę, że dzisiaj jesteśmy totalnie rozpuszczeni współczesnymi kartami dźwiękowymi, no w ogóle dźwiękiem cyfrowym, cyfrową syntezą. Także dziś na nas dźwięk przepuszczony przez ośmiobitowy sampler i odtworzony z komputera z ośmiobitowymi układami dźwiękowymi, no nie robi żadnego wrażenia, ale no ja pamiętam, że w tych latach dziewięćdziesiątych byłem w stanie za pomocą dokładnie tego właśnie samplera, tej Amigi, tego monitora stworzyć takie no całkiem okej moduły. No zresztą nie ma co mówić o mnie. No, najwybitniejsi kompozytorzy amigowych modów z tamtego okresu no dysponowali dokładnie takim sprzętem. Oni nie mieli nic innego. Musimy pamiętać o tym, że, że w tamtych czasach, w latach dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych sama możliwość wprowadzania dźwięku do komputera i odtwarzania go w taki sposób, że on był rozpoznawalny, a potem modyfikowania go i wykorzystywa-, wykorzystywania go we własnych kompozycjach było czymś absolutnie niesłychanym, a już z pewnością nie, nie za taką cenę. Także dzisiaj takie urządzenia jak ten sampler no, nie można oceniać inaczej niż jak przez pryzmat tamtych czasów. A tymczasem w dzisiejszym odcinku to już byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam następnym razem.